W kolejnym zadaniu mamy reakcję syntezy chlorowodoru, która osiągnęła stan równowagi. Teraz prawda czy fałsz? Podwyższenie temperatury w warunkach izobarycznych skutkuje wzrostem wydajności tworzenia chlorowodoru. Jeżeli chodzi o regułę przekory i wpływ temperatury na równowagę, ważny jest znak entalpii reakcji. Sięgamy do maturalnych kart wzorów, znajdujemy H C L i widzimy, że jego entalpia tworzenia z pierwiastków jest ujemna, a więc jest to reakcja egzoenergetyczna. Tu wzrost temperatury będzie obniżał wydajność reakcji, więc zdanie jest fałszywe. Możemy sobie wyobrazić, że ciepło w reakcji egzoenergetycznej jest produktem reakcji. Ogrzewając, dodajemy więcej ciepła, a jak dodajemy produktu, to zgodnie z regułą przekory równowaga przesuwa się w stronę substratów, a więc wydajność maleje. Teraz punkt drugi. Zmiana ciśnienia w warunkach izotermicznych nie wpływa na wydajność tworzenia chlorowodoru. Przy wpływie ciśnienia na równowagę porównujemy liczby moli gazów po obu stronach równania reakcji. W naszym wypadku jest ona równa, po lewej dwa i po prawej dwa, więc tu zmiany ciśnienia nie będą miały wpływu na stan równowagi, a więc i na wydajność. Zdanie prawdziwe. Do zobaczenia w następnym zadaniu.